I uwaga!
Głupi tenis. Jak ja mam niby tym uderzyć?
Ale ty źle uderzasz. Zobacz, musisz tak złapać paletkę i lekko ją popchać.
A. Czekaj, czekaj, jak?
O tak, weź zamach i uderz.
Aha!
Ej, nic ci nie jest?
Nie. Kim ty jesteś?
Ja jestem twoim kolegą.
Kolegą? Pierwszy raz cię widzę na oczy.
On mnie nie poznaje. On chyba stracił pamięć. Mam pomysł, jak mogę mu pomóc.
O, sałata.
Widziałem to kiedyś w filmie.
Smaczne.
Już chyba nic mu nie pomoże. Muszę go zawieźć do lekarza. Dobrze, to ja cię tu zostawiam. Lekarz ci wszystko powie, co ci dolega.
Dobra.
Nie, tędy. Ja już muszę iść.
A co ja mam powiedzieć? Dzień dobry.
Następny! Następny! Proszę siadać. Słucham, co panu dolega?
Zapomniałem.
Zapomniał. Jak się pan nazywasz?
Nie wiem.
Jak się pan nazywasz?
Nie pamiętam.
Nie pamiętam, tak?
Tamten w czerwonym powiedział, że straciłem pamięć. To prawda?
Czego ta młodzież nie wymyśli w tych czasach? Popatrz, stracił pamięć. Takiej ściemy to ja dawno nie słyszałem.
Dziękuję. Do widzenia.
Siadaj pan. Gdzie pan mieszkasz? Muszę w kartotece zapisać.
Ja nie wiem. Nie mieszkam. Nie wiem, gdzie mieszkam.
Nie wie, gdzie mieszka. To zjeżdżaj pan tam, gdzie pan mieszkasz lub nie wiesz, gdzie mieszkasz. Do widzenia.
Dziękuję za pomoc. O, dzień dobry. Pomoże mi pan? Nie wiem, gdzie mieszkam.
Dzień dobry, posterunkowy Wołczewski Bartosz. Imię i nazwisko proszę.
Nie pamiętam.
Tak? Mandacik będę wypisywał. Proszę o okazanie dokumentu tożsamości.
Dokument? Proszę.
Imię, bilet, nazwisko jednorazowy. Adres zamieszkania? Nie widzę.
Aha.
Wobec tego bardzo proszę kierować się na wschód.
O!
A co tam jest? O, a do czego służy ten wąż?
Poselką Bączewski Bartosz pod wężem! Melduje się!
Ten ktoś z napisem policja kazał mi tu przyjść, ale to chyba nie jest mój dom.
Słyszycie, tak. Jaki to był adres? Diamentowa 10. Okej, zaraz tam będę.
Ona podaje mi adres. W końcu dojdę do swojego domu. Halo?
Poczekaj chwilę, bo jakiś człowiek coś ode mnie chce. Przepraszam?
Dziękuję ci za twą pomoc. Naprawdę, naprawdę bardzo.
Co to w ogóle ma być? Jak ty wyglądasz, człowieku?
Ja dziękuję ci za pomoc.
Ale wiesz co? Wiem, jak to naprawić.
A?
No, teraz może trochę lepiej.
Dziękuję! Teraz wyglądam pięknie. To chyba tutaj.
Kto to tu położył na moim pięknym krzaku?
Przepraszam, proszę pana. Wie pan może, gdzie ja mieszkam?
Co? Co ty gadasz, człowieku? Ojca nie poznajesz?
Co? Ten człowiek jest moim ojcem?
Jak to nie pamiętasz? A zaraz sobie wszystko przypomnisz.
Opowiem ci wszystko, o czym pamiętam.
Na początku obudziłem się na trawie.
Smaczne.
Potem poszedłem do lekarza po pomoc.
Do widzenia!
Dziękuję za pomoc.
Błądziłem, bo nie wiedziałem, gdzie mieszkam, ale pomógł mi policjant.
O, a do czego służy ten wąż? Poselką Bączewski Bartosz pod wężem! Melduje się!
Następnie spotkałem piękną dziewczynę.
Wiem, jak to naprawić.
Teraz wyglądam pięknie.
A, czyli chcesz mi powiedzieć, że zupełnie straciłeś pamięć i nie wiesz, kim ja jestem?
Tak, straciłem pamięć.
No trudno. Pierwszy raz widzę cię na oczy.
Cześć, tu koledzy, czyli Salam i Rudy. Bardzo nam miło, że tak chętnie oglądacie nasze filmy.
Cieszymy się, że subskrybujecie nasz kanał. Zapraszamy Was też do naszego sklepu z koszulkami.
Jeżeli chcecie zamówić takie koszulki, to link znajduje się tutaj i w opisie pod tym filmem.
Do zobaczenia już niedługo w nowym filmie.
Pa!